Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku, ponownie na serwerze Mineplex i tym razem pogieramy sobie w Snake'a, tak. Pewnie większość osób z was tą minigrę zna od innych youtuberów. I ja tak jakoś, że jestem na Mineplexie, postanowiłem nagrać to dla was, tak. I zobaczymy, jak mi pójdzie, bo dawno nie grałem. Ojeju. Ale miałem farta. Teraz przyfarciłem ostro. Tak, tutaj za chwilę koleś będzie chyba wracać. Nie, jednak nie. Okej, to jesteśmy szarą owcą, tak? Dobra. O, może sobie tak pociśniemy. O. Będzie o wiele łatwiej. Wow! <laughs> Dobra, w takim razie widzimy się na kolejnej arenie. Widzę, koleś dobrze umie hiszpańskie. Tak. Napisał po tym. No. Dobra, jesteśmy na kolejnej arenie. Po prostu runda, nie arena. Chociaż na nowej arenie jesteśmy! Tak. Mikrofon trochę oddalę. To jest głupie. Jeszcze jedną zagramy i... Nie, jeszcze dwie arenki i koniec. Okej, jesteśmy. Jestem. Jestem. Ja jestem. W tą stronę sobie pójdziemy, tak? O. O, będę się kręcić tak spoko. Ej, to co sekundę dochodzi jedna owca, co nie? O, ej, fajne! Ktoś się rozwalił o mnie, ha! What? O, jo. Jo. Dobra, zostawiam sobie te trzy. Na pewno się przydadzą. Ej, jeszcze trzy osoby zostały. Zblokować go. O fucking shit. Wow. Ej, pierwszy raz jestem tak daleko. Jestem taki długi. O fuck.
Fuck. Muszę tutaj blokować. Okej. Ej. I dwie osoby. Kogoś zabiłem! Kurde! Ale jestem drogi! Jest! Pobiję wszystkich, tak. To jest to. Okej. Jestem z powrotem. Jestem. Jestem. I miejmy nadzieję, że teraz tym razem to wygram. Teraz tym razem. Tak. Przyspieszenie. I będziemy się tu kręcić w kółko, albo i nie. Olaga mam. Kogoś zabiłem. Beka, że się ludzie o mnie obijają. Beka, że znowu kogoś zabiłem. Tak. What the fuck? Dobra. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapki w górę. Tak, łapki w górę. Dobijmy do 20 łapeczek, tak jak zwykle. Niech się inni o tym odcinku dowiedzą. Tak więc łapkujcie i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.